Szczęść Boże, coś wam powiem. Zadziwiające jest to, że w przypowieści o talentach nikt nie otrzymuje porówno. Jeden dostaje 5, drugi 2, a trzeci tylko 1. I co ciekawe, nikt nie pyta, dlaczego tak mało, czemu on ma więcej. Jezus nie mówi ani słowa o niesprawiedliwości. Bo wcale nie chodzi o to, ile kto dostał, ale co z tym zrobił. I to odkrycie potrafi wstrząsnąć. Jak często porównujemy się do innych, patrząc na ich możliwości, zdolności, wygląd czy sukcesy. Ile energii tracimy na zazdrość i poczucie krzywdy. Czasem Bóg nie rozlicza nas z tego, czego nie mamy, ale z tego, co zostało nam dane. Jeśli dał ci tylko jeden talent, to nie dlatego, że cię skrzywdził, ale dlatego, że to właśnie ten jeden jest twoją drogą do pełni. Dwaj pierwsi słudzy od razu ruszają do pracy. Podejmują ryzyko, inwestują, podejmują wysiłek i pomnażają talenty. Trzeci natomiast ten swój skarb zakopuje. Ma wymówkę. Bałem się. Strach paraliżuje go tak bardzo, że nic nie robi. I to jest dramat tej przypowieści. Nie chodzi o to, że źle zrobił. On po prostu nie zrobił nic. A bezczynność bywa gorsza od błędu. I tu napięcie rośnie. Bo przypowieść nie tyle mówi o talentach, ale o sensie takiej zdolności, ile o naszym całym życiu. O czasie, który mamy, o sercu, które potrafi kochać, o wierze, którą możemy umacniać lub zakopać. Bóg powierza nam skarb. I nie po to, byśmy go schowali ze strachu, że coś popsujemy, ale byśmy go odważnie pomnożyli. Słowa Pana z przypowieści są mocne. Sługo zły i gnuśny. Dlaczego aż tak ostro? Bo w oczach Boga największym grzechem nie jest porażka, ale zmarnowanie szans. Strach, który zamyka w sobie. Lenistwo, które odbiera odwagę. Bierność, która zabija życie, zanim jeszcze się zacznie. No przecież każdy z nas ma coś, co może ofiarować. Może to być życzliwe słowo, czas poświęcony drugiemu człowiekowi, modlitwa za kogoś, kto cierpi. Może to być sumienność w pracy, uczciwość w trudnych sytuacjach, wytrwałość w wychowaniu dzieci. Każdy talent, nawet najmniejszy, może zmienić świat, jeśli nie zostanie zakopany. Święty Jan Paweł II często powtarzał młodym: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. I to jest odpowiedź na postawę trzeciego sługi, bo największą pokusą jest życie zachowawcze. Nie wychylać się, nie ryzykować, nie ufać. Ale Jezus wzywa nas do odwagi, do zaryzykowania swojego życia w Jego rękach. Ta przypowieść jest jak dzwon, który nie pozwala nam zasnąć. Każdy dzień, każda decyzja, każde spotkanie to miejsce, w którym możemy coś pomnożyć albo coś zakopać.
Nasze życie jest drogą, która nigdy nie stoi w miejscu. Idzie w górę albo w dół. W końcu pojawia się nagroda. Wejdź do radości Twego Pana. To nie jest zwykła pochwała. To zaproszenie do udziału w szczęściu samego Boga. Człowiek, który odważnie żyje, nie tylko otrzymuje uznanie, ale doświadcza tej pełni, tej, która nic na świecie nie potrafi dać. Dlatego ta przypowieść nie jest opowieścią o karze, ale o szansie. Bóg włożył w twoje ręce skarb. Nie porównuj go z cudzym, nie bój się, że go stracisz. Raczej żyj odważnie, pracuj, kochaj, ryzykuj. Bo największą przegraną nie jest to, że się potkniesz, ale to, że w ogóle nie spróbujesz. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.